Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale I Love Exotic. Dzisiejszy odcinek to specjalny odcinek sylwestrowy, dlatego z tej okazji chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku oczywiście, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, aby wszystkie Wasze marzenia zostały spełnione. Dziękuję Wam za to, że mnie subskrybujecie, za to, że mogę właśnie dla Was tutaj nagrywać ten właśnie to odcinek sylwestrowy. Dziękuję Wam za subskrypcję w tym roku. Właściwie życzę nowym subskrybentom oraz tym starszym dużo też zdrowia, szczęścia, właśnie też szczęśliwego nowego roku. A zobaczymy, co nasz tamten rok nas przyniesie. Życzę Wam również, abyście mogli zrealizować swoje postanowienia noworoczne, które sobie po prostu w tym roku zrobicie. No. Także jeszcze chciałbym Wam życzyć, abyście jak najbardziej <laughs> rozpowszechnili mój kanał na YouTubie oczywiście, aby były zasięgi jak najlepsze, dlatego proszę Was właśnie o subskrypcję oraz łapkę w górę, bo może jakieś osoby, które oglądają mój kanał, nie subskrybują go. Chciałem Was również poinformować, że wraz z tym odcinkiem rusza mój pierwszy vlog. Będzie tam na nim pierwszy wpis właśnie o Sylwestrze, jak tutaj właśnie to nagrywałem, jakie były przygotowania do tego odcinka. Także tam będzie ten wpis po prostu, możecie sobie wpaść, jak ten odcinek wleci, to na, bądźcie pewni, że na pewno ten sylwestrowy, to że ten vlog będzie otworzony po prostu już na vlog mojego kanału. Vlog nazywa się iVlog Exotic. Jest on na, na funkcji bloga, na, no, na Gmailu jakby, no nie? Na funkcji bloga. Ja wam tam do niego linka na pewno sobie wrzucę. Także co? To tyle w sumie z dzisiejszego odcinka. Teraz jeszcze parę przebitek fajnych efektów, jak tutaj dla Was przygotowałam.